Zapraszam na film www.domza150tysięcy.pl.
Co, zaczynajmy kolejne zmagania młodego Wertera. Chłopaki pojechali po wełnę. Zobaczcie, równomiernie świeci fajnie. Tak więc zostaje. Chłopaki pojechali po wełnę, a ja w tym czasie wszystko muszę zgromadzić do środka, żeby się lepiej pracowało dzisiaj. Możliwie do środka, żebym miał miejsce do kręcenia regipsów. Nie. Nie będę się teraz siłował z nim. Do regipsów i do wełny, rzecz jasna. O 12 dzisiaj fajrant dla chłopaków w każdym bądź razie. Jak to przy sobocie. A ja będę działał pewnie po południu, wieczorem. Ale swoim tempem takim, znaczy swoim właśnie, nie swoim tempem, źle powiedziałem. Normalnym tempem będę działał takim, żeby się nie przeforsować. Kubeł muszę dzisiaj kupić na już śmieciuchy i mam wszystko w środku już, w centrum pomieszczenia. Zaraz tylko z dyrektorem pralkę wyniesiemy i mogę... Instalacja nie będzie skomplikowana. Gniazda gdzie będą. Na pewno zrobię tu, na pewno zrobię tu, na pewno zrobię tu, na pewno zrobię do pompy, na pewno zrobię tu do klimy, do klimatyzatora z opcją grzania, tu i tu na pewno będzie do ewentualnego w przyszłości monitora, telewizora. I tyle. I tak więc nie będzie to skomplikowane i zrobię to, myślę, w międzyczasie, jak Wiktor będzie układał wełnę na górze, Kawulec mu będzie z zewnątrz podawał, bo tak sobie ułożyli plan działania, a ja w tym czasie pociągnę to peszle, tylko muszę 25 piórkowe wiertło, żeby peszel przechodził mi, żeby mi peszel przechodził ładnie, żeby kombinacji nie było. Czyli te otwory techniczne, montażowe w ścianach szkieletowych w ten sposób się prowadzi, wykonuje. Coś na tej zasadzie, może tak. 25 peszelek.
Ten jest akurat z pilotem, gdzieś dorwałem. Ale ten pilot wolę sznurkiem ciągnąć, powiem wam szczerze. A z tym sznurkiem patent już kupę czasu. Kiedyś tam na niego wpadłem, czy gdzieś widziałem, nie pamiętam, ale od lat go znałem. Nie wiem, gdzie mam wiertła piórkowe. Na busie nie ma? Wiertła piórkowe. Tej, gdzie są wiertła, muszą być.
Stań, koło niego zamknij oczy.
Co on gada? To u ciebie? O, jest. Pierw sufit, potem między ściany, nie?
No.
W środku. Ją trzeba będzie sprasować, nie? Znaczy na górze to tam wiesz, ułożysz se, spoko, nie?
No.
Na ciasno, żeby włoziło w te. Co on ma?
Nie zaglądaj.
Nie zaglądaj. A jak lepiej się dzisiaj czujesz?
No, trochę. Jak ja wczoraj spałem, przyjechałem do domu i spałem.
Ta? To ładnie.
On tak samo, cały dzień spał. Ja to obudziłem się o 14, bo ojciec mnie obudził do miasta, żeby jechać na zakupy, nie? No.
Czyli zamontowałem 4 świat.
Tak?
Dawaj!
Idę. Masz pod choinkę od nas, bo nie wiadomo, jak będzie człowiek z kasą stał. Prezencik.
<laughs> Lepiej go nie pokażę. <laughs> Czuby.
Taki mały piosenki.
Czuby. Czuby. Czuby.pl www.dwaczuby z Myśliborza.pl i trzeci jeszcze większy .com.
Tutaj też?
No nie, chyba jak nie będzie padać, no.
Od zewnątrz, nie?
Co?
Tak jak mówiłeś, będziesz mi podało chyba, nie?
Tak.
Ty, jaki jest ten radio, ten Stargard?
O, ja nie wiem, ty. O radia to wiesz, kogo byś musiał się pytać.
Aha. Wiem.
On jest zgrany raz.
Ty, słuchajcie, jaki język piękny. Ach, uciekł. Szkopy. Czyli Makita jest dobrym radiem, skoro szkopów łapie w Myśliborzu. Tylko mi się nie dasz więcej łapać.
Ja,
Dzień dobry, panie prezesie. Dzień dobry. Nie mogłem znaleźć 25, a jako że mam... Jako że mam, to mnie teraz zastanawia, czy w Peszli są podawane na zewnątrz wymiary. Powiem wam tak, o, jeszcze podpowiadacie z oświetleniem bocznym. Oczywiście macie rację i teraz się zastanawiam, Bo jak wjadę to na przykład jeepem, będę chciał sobie hamulce w jeepie zrobić, na przykład. No to już te światło nie będzie wtedy takie. Również jest sytuacja taka, jak zamknę bramę, chodzi o światło. Ale brama będzie jak otworzę bramę, brama będzie zamknięta przy pracach, tak więc to akurat mi nie przeszkadza. Zastanawiam się, jak tu puścić jeszcze instalację, ewentualnie tą dodatkową do bocznego oświetlenia. Nie będę go teraz montował, ale myślę, że poprowadzę taką. Stąd mogę się spokojnie złapać, tak więc damy radę. Pierw zrobię gniazda. Pierw zrobię gniazda na 220. 230. Dobra. Tam mam. Tu jeszcze te trzy najgorzej przewiercić, bo z dwóch stron muszę, ale na tyle jest akurat długie i na wkręta trafiłem. Jest na tyle długie, że łeb wystaje, tak więc z drugiej strony łatwo wejść. Co by się syf nie zrobił za dużo. Się w komandosach w kantynie było kelnerem, bo się nie chciało na polu siedzieć. To teraz jest efekt tego. Się lata, zamknie, mogę się patrzeć tu, mogę się patrzeć tu i nie wyleję, nie rozleję. Ha?
Co?
No, trzeba kurwa ten.
Co, żeś depnął?
Co? Nie, nie dotknąłem właśnie. Ale ręką chyba jak ten docisnąłem watę.
No, bo to tak jest.
A to jest tylko połamane po jednym wkręcie.
Ja wiem, dzisiaj to będę kręcił właśnie.
A one też wilgoci dostały, ci powiem. I...
Z boku, nie w tą samą dziurę wkręcaj.
Wiem, tam też musiałem poprawić.
No, dzisiaj to obkręcę i tyle.
Bo one też częściej teraz dostają wilgoci trochę.
To trzeba będzie chyba szybciej obkręcić, niż by się wydawało.
No.
Mam gazową taką też, ale gazowa... Ja nie używam gazowej, bo ona jest wydajna na krótką chwilę, na szybko, ale bardzo duże ilości wilgoci efektem ubocznym spalania gazu są. Tak więc z tego powodu staram się nie korzystać z tego. Tu doraźnie na chwilę tak, chłopaki zaraz wejdą do środka do mnie. Kończą już górę ocieplać. Już ostatni pas im został. Tak więc niech się trochę też zagrzeją. Czyli tu będzie klimatyzator z opcją grzania. Tu powiem wam, że wyżej ok, ale tu na tą wysokość 100, gdzie? Gdzieś 70 mm idą wkręty od spodu, tak więc trafiłem jedno piórkowe wiertło. Niestety zmarnowałem. Na wkręta trafiłem. Zapomniałem. Dobra. Trochę się pozmieniała koncepcja. Doszło, wiedziałem, że tak będzie, że dojdzie dużo dodatkowych zmiennych rzeczy, ale góra jest ocieplona. Wciśnij się tam ten kawałek ostatni tędy?
Tak. Nawet tędy się wcisnąłem drabinę, wiesz?
Dobra.
Jakby co. Ściągać ten halogen?
Wiesz co, nie jeszcze, bo tu parę doszło dodatkowych. Kawulec, właź do środka, zwiń to. Właź do środka, bo zamarzniesz w ogóle. Dobra, lecimy.
Masz tam dwie
Tu mamy komplet. Co?
Masz dwie zatyczki te?
Te.
Tu mam jedną.
Tu mam.
Masz, Jogi. Czyli tu mamy komplet.
Nie wiem, myślę, że...
Tam komplet. Tu jest komplet dorobiony. Tu, Wiktor, można peszla od razu machnąć.
O, masz na kawałek.
Tutaj już są te uchwyty są, tu są te. Nasuniemy peszla już na przewody. I będzie temat zamknięty dzisiaj. Kompletnej elektryki. Chyba że coś w nocy mi się przyśni.
No, jakaś wizja.
To jeszcze mam jutro.
A to masz sny?
Nie, nie pamiętam w ogóle snów na szczęście.
Tak? Ja też nie.
Nic. Jak się napiję mleka, to pamiętam wszystko.
Tak? A ja w ogóle.
No co, napijesz się?
Mleka.
A, no.
Jak dużo, dużo mleka na białym produktów.
A kiedyś mniej, teraz chyba pijesz mleka, nie?
W ogóle nie piję mleka, bo mam chyba coś nie tak, pocę się strasznie wtedy.
Dobra, to starczy tak nie.
No wtedy, a wtedy to piłeś mleko.
Pamiętasz, jak ja się pociłem?
No.
Ja pierdzielę.
Tak żłopałeś.
Co?
Tak żłopałeś mleko.
No, ja zupkę mleczną w delegacji, nie?
Tak?
<laughs> Ale na zimno. Ja nigdy nie ciepłego mleka. Za dziecka to tak. Ale za dorosłego, za dojrzałego już człowieka to tylko na ten.
Ja dawno nie jadłem tego mleka.
Zimne mleko i hopki z Biedronki, te kulki.
Aha, wiem, no.
Podróbki Nesquików. To jest będę ciekawy, ja w delegacji codziennie litra mleka i paczkę hopków.
Ale on strasznie się pocił, bo tak.
A człowieku, tak się pociłem na buzi wtedy przy robocie, że masakra. Dlatego teraz staram się unikać nabiału.
Jak w Niemczech byłem, to właśnie ojciec się śmiał zawsze ze mnie, bo ja z rana jak wstawałem, to też miska płatków śniadaniowych opierdoliłem, no i do pracy, nie?
No, to było szybkie takie, wiesz. A ja nie robiłem Aha, zobaczcie. Podpowiedzieliście i zrobiliśmy... Tutaj jest doprowadzony przewód do lampy. Na tej wysokości lampa będzie jeszcze taka sama jak tu, bo mam. I z drugiej strony również. I doprowadziliśmy zasilanie, żeby osobnym włącznikiem jeszcze to było robione, żeby nie było powiązane z tym, zmostkowane, tylko żeby było w miarę potrzeby boczna lampa włączana.
Słuchaj, tak ci pociągnę to.
Zamknij, Wiktor, drzwi, podgrzejemy trochę atmosferę.
Nie dawaj, Łukasz.
Co?
Nie dawaj cię.
Odrobinę tylko, kawa, nie denerwuj się.
No,
Dobra.
normalnie się kłaniam dla was się kłaniam.
Tu mamy, co? No, musi być. Dobra, jedziemy tu z tematem. Dobra, mamy kompletną instalację. To, co już było przewidziane i co nie było przewidziane. Czyli jest wszystko gotowe.
Ty to widział, ja ci powiem, weź tu przejrzyj.
Posprzątamy trochę i zaraz północ chciałem powiedzieć, zaraz południe i spadamy zaraz.
To nie są te, nie?
Nie.
Fajranto.
Są inne. Dobra, te weź.
Szalne.
Te masz.
Co?
To są mniejsze trochę.
Aha, jeszcze to trzeba przeciągnąć.
Ale nie, Łukasz mówi większe są. Tak, bo jakby co, to można przykręcić zawsze.
Gdzie drabina? Tu jest.
Bajamondo. Gotowe. Tu będzie gniazdo. Tam będzie gniazdo. Tu będzie lampa. Tu będzie gniazdo. I tam będzie gniazdo. I na górze jeszcze będzie gniazdo takie, jakby się chciało podłączyć. Wiktor dobry pomysł podpowiedział. To zostanie wszystko przeniesione wyżej na normalną wysokość. I chyba się zajmę jeszcze tym dziś. No i oczywiście dzisiaj grzanie trzeba zrobić.
O, nie wiem,
Godzina jest 15:52. Da się? Da się. Gdi, dziękuję za podpowiedzi. 3,2 kW. Myślę, że jak będzie ocieplone dookoła jeszcze 15 czy też 12, na zewnątrz jeszcze będzie w przyszłości piątka, tak więc uważam, że będzie wystarczająco do tego, żeby się dało pracować w komfortowych warunkach. W zimę w komfortowych, w lato w komfortowych. Kompletna elektryka porobiona. Tu będzie gniazdo. Tu będzie gniazdo jedno, drugie, trzecie, czwarte, piąte. Przeróżne, różniste. Tam będą parę rzeczy. Tam będzie, tam będzie i tam jeszcze będzie. No, to będzie przeniesione do góry. Skrzynka fizycznie będzie wyżej. Tak więc nie wiem, może dzisiaj jeszcze będę miał czas, bo sporo zeszło od 12. Ale jak będę miał czas, to jeszcze dzisiaj sobie sufit obkręcę, żeby był święty spokój i jeden temat, żeby był zamknięty. Jeżeli to będę robił, to do Was wrócę. Jeżeli nie będzie kontynuowany materiał, znaczy, że nie wróciłem już dzisiaj. Bardzo jestem ciekawy przy ustawieniach auto. Ustawiłem 21 stopni, żeby ta, nie wiem jak to się nazywa, żeby latała góra-dół. Zobaczymy, jaka będzie temperatura, nie wiem, po 2 godzinach na przykład tutaj. Jeżeli będzie w granicach 15 stopni, biorąc pod uwagę to, że utrata ciepła jest potężna, bo jest tylko 18 mm OSB w tej chwili, ale myślę, że finalnie będzie naprawdę ok. Tak więc dzięki raz jeszcze za podpowiedzi. Kosztowało mnie to tyle, co sporo czasu mi to zajęło, ale no, kosztowało mnie to 600 więcej niż koza z kwasówką kominem, tak więc myślę, że będzie dobrze, no ale zobaczymy. A jakie będą koszty? Uważam, że adekwatne do tego, co to urządzenie będzie robiło. A ja w tym czasie nie będę musiał chodzić do pieca, podkładać, rozpalać, gasić, pilnować, żeby za gorąco nie było i tak dalej. Tak więc no, jestem bardzo zadowolony z tego tygodnia, bo był nieplanowany atak na ten garaż w tym roku, a do końca roku będzie środek zrobiony, na dobrą sprawę. Cześć i czołem.
Ja mam parę spraw niecierpiących zwłoki. Tu jest jednostka zewnętrzna. Niestety bateria się skończyła, jak to było montowane, tak więc no nie mogłem wam tego pokazać, bo bateria, wiecie, ale jest wszystko w porządeczku. Zobaczymy, no będzie do przodu. Kolejny mały kroczek do przodu. Kolejny mały krok dla dziadosza, a wielki dla ludzkości. Zobaczmy, jak to wygląda o godzinie 16:52.
Myślę, że może być nie najgorzej, ale zaraz się okaże. Pewnie od razu będzie czuć różnicę, tym bardziej, że krótki rękawek przy 2 stopniach na dworze. No ale ja osoba zimnolubna. Ło, chłopcze z placu broni. Chłopcze z placu broni. Tak to można będzie pracować. Powiem wam, że jest różnica potężna. Plecki stare trzeba wygrzać. Jejku. No cacuszko, bajunia wam powiem. Naprawdę jak się wchodzi, jest super. Nie wiem, jaka jest temperatura, ale zakładam, że jak będzie zrobione ocieplenie w następnym tygodniu, to myślę, że to będzie strzał w dziesiątkę. Ja to skręcę, żeby to na przykład do 16. Do 16 skręcę. Automatico. I niech fruwa. Zobaczymy, przyjdę wieczorem. To ma Wi-Fi, tak więc będzie to można później wysterować sobie po Wi-Fi i kontrolować, jak to wygląda. Ale raz jeszcze dziękuję za podpowiedź, bo ja bym na to osobiście nie wpadł, bo nie miałem nigdy w życiu z tym do czynienia. Ale naprawdę zrobi to robotę. Z całą pewnością. Dziękuję za obejrzenie materiału. To mówiłem ja, dom za 150 tysięcy.pl.